Wpływ pandemii koronawirusa na polską branżę spożywczą był niższy niż obserwowany w innych segmentach gospodarki, co oczywiście nie oznacza, że tego wpływu nie było żadnego. Był on mocno zróżnicowany. Były branże takie jak mięsna, które zostały w większym stopniu dotknięte. To wynikało głównie ze spadku popytu związanego z ograniczeniem czasowym z funkcjonowania branży HoReCa w Europie oraz w Polsce. Miało to swój wpływ na eksport, szczególnie mięsa nieprzetworzonego, który jest bardzo ważny dla ponad 1000 przedsiębiorstw funkcjonujących w Polsce. Głównie dotyczyło to mięsa drobiowego i mięsa wołowego, ponieważ to dla tych segmentów branża HoReCa była ważnym odbiorcą produktów z Polski. Natomiast co do zasady jednak polski przemysł spożywczy poradził sobie w czasie pandemii nieźle. Jeszcze w kwietniu wydawało się, że te spadki będą znacznie wyższe. Pierwsze dane odnośnie handlu zagranicznego pokazują jednak, że w kwietniu odnotowano stosunkowo niewielki, bo 4% spadek wartości całego eksportu rolno-spożywczego z Polski. W maju mieliśmy pewną stabilizację. W kolejnych miesiącach dane rynkowe sugerują na stopniową odbudowę eksportu. Natomiast ten wpływ, czy wpływ samej pandemii, wpływ lockdownu, czy dynamika wzrostu, odbudowy eksportu jest oczywiście mocno zróżnicowana w zależności od danej branży. W przypadku branży mięsnej, a tutaj jest czym się pochwalić, bo Polska jest piątym eksporterem na świecie przetworów z mięsa oraz siódmym eksporterem mięsa nieprzetworzonego. Ten wpływ był zauważalny, szczególnie jeśli chodzi o mięso nieprzetworzone. To było dosyć duże wyzwanie dla krajowych firm. I dzisiaj, mimo że dane wskazują na odbudowę tej sprzedaży, to jednak nadal sporo tego mięsa, które trafiło w kwietniu czy w maju do magazynów, nadal w tych magazynach jeszcze jest. No ale jest to taki problem, wyzwanie krótkoterminowe. Są też wyzwania długoterminowe. Warto pamiętać, że głównym rynkiem zbytu, głównym zagranicznym rynkiem zbytu w Polsce dla naszego polskiego mięsa jest rynek Unii Europejskiej. W ciągu 10 lat, najbliższych 10 lat przewiduje się stabilizację konsumpcji mięsa w Europie, a nawet niewielki jej spadek. W rezultacie polskie firmy będą coraz częściej zmuszone do tego, aby szukać rynków zbytu poza Unią Europejską, w dalekich krajach, czy to będzie Bliski Wschód, czy to będą kraje azjatyckie, kraje afrykańskie.
no, będą musiały spełniać określone wymogi dla mięsa na przykład nieprzetworzonego w tych krajach. I to ich przygotowanie do tego eksportu będzie w dużej mierze ważyło na tym, czy Polska utrzyma te wysokie miejsca w światowym rankingu.